Przez cały rok spotykaliśmy się na śniadaniach biznesowych organizowanych w ramach projektu Invest in Wroclaw. Dzisiaj spotykamy się na czwartym w tym roku, ostatnim spotkaniu, na którym podsumowujemy nasze działania, ale także zastanawiamy się nad tym, co będzie w 2026.
Z punktu widzenia zmian w prawie ten rok 2026 na pewno będzie trudnym dla przedsiębiorców. Mamy bardzo dużo zmian w zakresu prawa pracy.
Kluczowym punktem będzie transparentność wynagrodzeń i tutaj rzeczywiście te przygotowania trzeba rozpocząć bardzo szybko, bo zmian jest bardzo dużo.
Dużym wyzwaniem dla przedsiębiorców będzie KSeF, czyli elektroniczny system faktur, który wchodzi.
Mamy wciąż duże zainteresowanie ze strony nowych inwestorów rynkiem wrocławskim, sporo zapytań dotyczących sektora usług wspólnych. Firmy zastanawiają się, czy ulokować biura na 20, 30 osób, do 50.
Z perspektywy wynajmujących będzie to zmaganie się z dostępną powierzchnią i jej wynajęciem, a z drugiej strony z perspektywy najemców będzie to zmaganie się z rosnącymi kosztami wykończenia powierzchni.
Wraz z naszymi partnerami CBRE, Atlas Ward, JP Weber, Michael Page, Olesiński i Wspólnicy przygotowujemy na każde spotkanie dużą dawkę wiedzy, ale także doskonały networking i liczymy, że spotkamy się znowu w 2026.